Jakieś osiem czy dziewięć lat temu, miałem wtedy lat trzydzieści, trzydzieści jeden, um, jakby zacząłem mieć już bardzo poważne problemy z używkami, nie? Z piciem, z ćpaniem i zaczęło to kompletnie jakby gdzieś tam, jak to się mówi, stałem się bezbronny i bezwolny, jak potem się mówi na przykład na A, stałem się bezbronny i bezwolny względem nałogu. Zacząłem strasznie, strasznie dużo, strasznie dużo chlałem i po, za, doszło to do momentu, w którym na przykład już uniemożliwiło, uniemożliwiało mi to pracę na przykład. Uniemożliwiało mi to jakieś takie normalne funkcjonowanie, a przede wszystkim zacząłem potwornie źle się czuć. I to nawet nie miałem na myśli czegoś takiego, że tam, nie wiem, bolała mnie głowa, czy tam brzuch i tak dalej, tylko zacząłem się potwornie źle czuć na takim poziomie, na jakimś takim emocjonalnym, jakimś takim duchowym, nie? No byłem